Jesteście szczęściarzami w czepku, urodzeni czy farciarze?
Wszystkiego po trochu.
Tak, dzisiaj wszystko. Jesteśmy ogromnymi szczęściarzami, cieszymy się bardzo z wygranej.
Ale założenie z poprzedniego odcinka zostało wykonane, prawda?
Tak, poprzednio się nie udało, a teraz mamy kolejny finał.
A tak zakładaliście, żeby
Zaufaliśmy naszym finalistom.
Tak, nie zmieniliśmy składu.
Daliśmy im ostatnią szansę, którą wykorzystali.
A z którym pytaniem był kłopot w tym odcinku?
Tak, zgadza się. Z owoc.
Z tymi ptakami i owoce, które jedzą ptaki. To było problematyczne, bo mi tylko czereśnie i wiśnie przychodziły do głowy i potem już nie miałem pojęcia, co może być dalej.
Mi jeszcze gruszki, ale gruszki odpadły.
Tak, ja też nie odpowiedziałabym na to pytanie.
I została jedna odpowiedź tylko na przejęcie, także
Czarny bez. Nikt by chyba nie wpadł na to.
Bardzo trudna odpowiedź.
nie udało się. No ale finisz szczęśliwy.
Grunt, że się udało na końcu i jesteśmy zadowoleni z wyniku końcowego.
Jesteśmy przeszczęśliwi.
Jeżeli chcecie kogoś pozdrowić, zapraszam serdecznie. Czekam.
Ja pozdrawiam wszystkich z Chojnic i wszystkich mieszkańców Swornegaci w Borach Tucholskich.
A ja pozdrawiam moją córeczkę i żonę oraz całą rodzinę.
A ja pozdrawiam mamę i tatę, również w imieniu siostry i żony.
Tak, pozdrawiamy rodziców.
Ja pozdrawiam swojego tatę, Mariolę i Edytę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.